Głód na diecie? Nie z tymi trikami. Poznaj sposób na skuteczne odchudzanie bez uczucia głodu. To nie magia, to nauka. Pierwszym trikiem jest zwiększenie konsumpcji białka. Białko nie tylko syci, ale także wspomaga metabolizm. Wprowadzenie go do każdego posiłku może drastycznie zmniejszyć uczucie głodu. Drugim sposobem jest regularne picie wody. Często mylimy głód z pragnieniem. Szklanka wody przed posiłkiem nie tylko nawadnia, ale może również ograniczyć ilość jedzenia, które spożyjesz. Trzeci trik to jedzenie warzyw bogatych w błonnik. Dają one uczucie sytości bez zbędnych kalorii. Dodaj do każdego posiłku kolorowe warzywa, a zobaczysz różnicę w swoim życiu. Dzięki tym prostym trikom możesz schudnąć, nie odczuwając głodu. Czy masz swoje ulubione sposoby na odchudzanie? Podziel się nimi w komentarzach. Subskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej porad i trików dotyczących zdrowego stylu życia. Razem możemy osiągnąć wspaniałe rezultaty.